Witam Was w najnowszym odcinku z serii Let's Play Bioshock. Więc tak, e, mieliśmy iść w tę stronę, tak, dobrze. Elka jest, nie będzie tym razem nam znikać. Mam nadzieję, że nie. O, no dobrze, mamy mało amunicji, przynajmniej do karabinu maszynowego. Dobrze, nie ma co się, że tak powiem, rozgadywać. Jedziemy windą. Ciekawe, czy znowu otworzy wyrwę nam dziewucha.
I don't think I understand how you do what you do. These tears.
I always thought of them as doors. When I was younger, I didn't just open the ones I found. I remember making them.
Making them.
I could go wherever I wanted.
Hmm.
But I always wanted to come back.
To what?
I don't know. My family?
Huh. How do you do that? Whatever it is.
You know how I said I had plenty of time to read? I tried to figure it out. I read literature on physics and other such things.
Yeah? And what did that teach you?
That there's a world of difference between what we see and what is.
Hmm. Przerażasz mnie trochę, Ella. Co w tym automacie? Tańsze opętanie. Yy, no, nie stać nas. Nawet jakbym miała dziesięć razy więcej, to by nas nie było stać. Hmm, tu chyba był gdzieś automat. Yy, u? Właśnie. Ten z amunicją. Nie za dużo mam tych pieniędzy, ale trochę by się przydało kupić. Właśnie. Okej. Dobrze, już czuję się bezpieczna.
Here's some cash.
O, dziękuję.
Okay, catch.
Appreciate it.
No, zawsze w takich bardzo niespodziewanych momentach rzucę te pieniądze. Aha, okej. Hmm. Niby którędy? Jeszcze raz. Tędy. No dobrze. To jedziemy. Jedziesz za mną? Nie wiem, czy będziesz za mną jechać.
Elizabeth!
Okay.
Hm. Ty dojechałeś aż tam.
Okej. Dobrze. Tu nic więcej nie widzę.
Booker up there. One of those shock jockey doors. Maybe we should take a look.
Eee, gdzie ty to widzisz? Tam? Tam. Okej. O. Jak my pojedziemy? Hmm. Dobra. <laughs> Udało mi się. Dobrze. Ciekawe, co to będzie. O, wytrych. Jak miło. Hej, Elizabeth. Chodź do mnie. Nie chcę papierosów. Niepokoją mnie te dźwięki. Chyba że to od tych drzwi. U, rany. No dobra. Czy to są czarnoskórzy? Ciężko powiedzieć, ale można im zajrzeć do mózgu. Hm. Nowe nakrycie głowy, ograniczenie amunicji. Po opróżnieniu magazynka masz czterdzieści procent szans na błyskawiczne przeładowanie. U. A co in-, innego mam? Na podpalenie wroga w walce wręcz. Eee, ha. Będziemy używać tego. Myślę, że to jest lepszy pomysł. Weźmiemy woksofon. Dawno żadnego woksofonu nie było, jeśli mam być szczera. Hmm. No, tu nic nie ma. Batonik. Taki wielki worek na batonik. Jak chcecie. Mhm.
Oh.
Huh. No dobrze. Eee, to ja sobie odsłucham ten woksofon.
Old Preston is a sporting man, Miss Fitzroy. I won't steal up on you while you slumber like these Vox boys here with their pig stickers. That's one scalp to me. That's two. Now when you hear this, I want you to square your affairs and come die in the side of the poets. You'll need a white man's weapon. Give this a try.
Hm. Okej, czyli Fitzroy próbowała chyba tutaj kogoś zabić. Dobra. Hmm? Nie dam rady tędy przejść. Amunicja do karabinu. To jest zamknięte. Hm. Chyba. No dobrze. A tu? Tu też jest zamknięte? Aż spróbuję. Nie. Dobrze. Ach, chyba możemy stąd iść. Skaczemy. Chyba trzeba skakać. No nie, w tą stronę? W tą stronę. Niby gdzie? Okej. Dobrze, ja chyba nie jarzę, co ja mam tu zrobić.
Do it.
All right.
Ustawimy sobie tutaj automat. Co, jeździmy w kółko, jak na razie. No właśnie. Niby jak ja mam ją sprowadzić? Aha, tak. Dźwignia. No tak, jestem głupia.
The gondola's coming!
Niepokoją mnie te statki tam.
He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar and killer of women?
Comstock.
Hm.
Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's naught you can do to stop me.
Oh, sweet child, that's where you're wrong.
Gdzie wy jesteście? O!
Booker, rockets!
O. Jakie rakiety? Nie rozumiem, co ja mam tu zrobić. Wow! Lecimy dalej. Jestem za daleko. A, zrobimy sobie coś takiego. O, gdzie ja teraz jadę? Przeładujemy. I nie mam już praktycznie amunicji. La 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 la. Co ja tu mam robić? O. Huh.
Elizabeth?
There you go!
Okej. Jestem ledwo żywa. Uhuhu. Uuu. To nie za dobrze poszło. A, co ja dzisiaj tak lamię? Mm, cały czas jestem kucająca. A już mam znośną miejscówkę. A,
Now!
All right!
gdzie wy jesteście? Jesteście dość daleko. Kurczę. O.
Rockets over there!
Nie mówcie mi, że nie trafiam z takiej odległości.
Ha. Jestem trochę od was za daleko, co? Przeładujemy. Gdzie wy jeszcze, kurczę, jesteście? Tu na przykład. A, jeszcze gdzieś musicie być, co? Ha. No dobrze, musimy się przejechać dalej w takim razie. Podleczymy się.
Do it!
On it!
Weźmiemy sobie też te sole. A! O rany boskie, mocny jesteś. Tu ktoś jeszcze mnie ostrzeliwuje. O! Super. Ha. No dobra. Musimy chyba się przejechać i zobaczyć, co tam jest ciekawego. A. Nie mam amunicji, dobra. Zmieniamy na karabin. Do kogo ty strzelasz? O rany boskie. Już? Tylko teraz znajdźcie wszystkie ciała. Tak? Mm. Okej. A, granatnik nie. To była wyborówka. A.
Do it!
There.
Dobrze. Amunicja uzupełniona. Porządnie? Nie bardzo. Ach. Aha. Skaczemy tutaj. Ciekawe, czy tutaj będzie coś lepszego. Granatnik. O, nie ma skrzyneczek. O. Dobrze, czy to jest pierwsza dama? Elizabeth? Jesteś gdzieś tu? Jesteś. Dobrze, wsiadamy na gondolę w takim razie. Ha. A. Chodź tu.
Elizabeth, a little help?
Let me have a look. Done.
Dobrze. A te drzwi? O. Tu jest coś może? O. I wytrych od razu uzyskaliśmy. Fajnie. Ech, sole mamy pełne. Dobrze, jedziemy dalej w takim razie.
When you were unconscious on the beach, you kept repeating a woman's name. Anna.
I don't want to talk about that.
I, I, I'm sorry, I, I shouldn't have pried.
Kobieta, którą zabił?
Where are you from, Mister DeWitt?
New York.
What did you do there?
Business much like this. Something that really caters writing on a resume.
It was a fine thing you came along when you did.
Nie podoba mi się to światło.
How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to.
Hmm.
I come here to pay it back. Me busting you out. What do you think that was? Charity?
Who sent you?
Somebody who was willing to take my marker in exchange for you.
Dobra. Zaraz będziemy na górze i tutaj może być niezła jadka, jak znam życie. Tam widzę jakąś broń. Nie za bardzo jest tu gdzie się osłaniać, chyba że na tym statku. Hm. Czego to jest zamknięte? Dla bezpieczeństwa? No dobrze.
Jak widzę, że, widzę, że karabin wyborowy może się przydać.
More money.
Hmm.
Catch, Mister DeWitt.
Gdzie ty myszkujesz, że ciągle znajdujesz pieniądze, co?
Appreciate it.
Może nie z wyborowego. Okej. Hmm. Gdzie ty jesteś? Jesteś tam głębiej? A. Ale się rozprysło. Kolejne. O, chyba mamy spokój. Co masz w automacie? Tańsze opętanie, które jest drogie bardzo, nie dziękuję. O, tu mamy skryteczkę. Hmm. Karabin maszynowy. Nie bardzo mnie to interesuje. Aha, tu są bonusy do broni. Strzelba też mnie nie interesuje. Aha. Co się dzieje? Huh. Jak tam z amunicją naszą? Mm, karabin łowca. Możemy trochę kupić. Karabin maszynowy, karabin wyborowy. Dobra. Trochę, że tak powiem, pozbyłam się pieniędzy, ale mam przynajmniej pełną ilość... Ech, pełną ilość amunicji. Jestem gotowa na dużo rzeczy. Również tych mało spodziewanych. Tu mamy kineskop. O, wytrych. Dobrze. Obejrzymy sobie kineskop. Tam ktoś jest na górze. I przy kolejnym zapisie profilu, moi drodzy, będę kończyć.
Hm. To chyba widzieliśmy. Tu coś jest ciekawego. Możemy iść tylko na górę, prawda? Tu nie ma żadnej skrzyneczki, nie ma. Elizabeth? Co się dzieje? Halo? Hej! Elka? Mam iść sam? Czy tu jeszcze ktoś jest? Nie podoba mi się ta cisza. No dobrze. Chodź! Nie zachowuj się jak dziecko. Przecież tu nikogo nie ma. Chodź do mnie. Hej! Elka. Hmm, dobrze. Jedziemy dalej. No, przyszła. Dobrze.
So, looks like they call you the false shepherd.
And you the lamb.
Wcale tak nie wyglądam.
Let's not call each other that.
Suits me.
How do you figure they'd know you'd be coming?
Either they've got a prophet on their side, or them that hired me also wrote the signs.
Har har. Why?
Got me.
Okej. Idziemy. Ups. Wygląda to luksusowo, ale się trochę tego boję. O, pieniążki! Nareszcie. Trochę ich mamy. Weźmiemy sobie solę, weźmiemy sobie esencję. Huh. Może tarczę sobie zwiększymy. Tarcza się przydaje przy moim lamieniu w F P S-ach. Hmm, kolejne zamknięte drzwi. No dobrze. Ty co tak się skradasz? Dobrze. Lecimy w takim razie. Czy to już koniec gry, moi drodzy?
You all right?
I want to see Paris. I want to see everything.
It's up to you now.
O, no to pewnie chyba
There's no one...
Wait, what is that?
dochodzimy do...
forty north by seventy-four west. That's not Paris, that's New York.
How did you know that?
One thing I had in that tower was time, Mister DeWitt.
Ups.
Time to study things like geography.
I owed money, and there's a fellow who... He offered to wipe away my debt in exchange for you.
O rany.
Come on.
Trzeba z tobą pogadać.
Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can...
Ua! Upsi! Dziewczyno! Dziewczyno! Boję się tego, co nas teraz spotka. No, Elka nie jest głupia. U. Chyba jednak wpadliśmy w tarapaty, co dziewczyno? Hm. No i mnie zostawiła? Serio? Trochę kłopotów sobie narobiłem, żeby cię... Narobiłam, żeby cię znaleźć, a teraz co? Porzuciłaś mnie. Hm. Kim ty jesteś? Au. Okej. Mamy tutaj jakieś wykorzystanie
Daisy, fresh air trip.
niewolników.
This one's awake.
So you're this false shepherd we've been hearing so much about.
O!
Caused a mess of trouble at the raffle.
A to jest Fitzroy.
Fitzroy?
Nothing but.
I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it.
Really? 'Cause it sure looked like old Comstock's airship to me.
Listen, I ain't looking for a fight.
There's already a fight, DeWitt.
Hm.
Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox.
I just want my ship.
Hm.
And the Vox shall give her to you. But first, must help the Vox.
Znają wartość Bookera, dlatego chcą, żeby do nich dołączył.
Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause.
Hmm.
Get our guns From him, and you shall have your ship.
Coś czuję, że mnie zaraz wypchną. C. O S. Ała. To bolało.
Gotta find Elizabeth before she lights out of here.
Znowu muszę jej szukać. Serio? No dobrze, moi drodzy. Ja będę kończyć w takim razie. Nie spodziewałam się tego obrotu sprawy. Znaczy też szczerze, nie sądziłam, że ta gra, że gra się już zakończy, ale po prostu nie sądziłam, że ona nas zostawi. Walnie kluczem nastawnym i zostawi. No dobrze. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie jeszcze raz i zapraszam was do następnego odcinka.